Cześć, witajcie, z tej strony Kudłaty i witamy się na tym wspaniałym tle wschodzącego słońca. W dzisiejszym odcinku pokażę wam kilka fajnych nowych budowli, fajnych kilka nowych rzeczy, plus taki będzie czysto mm, pogadankowy ten odcinek i mam nadzieję, że długi nie wyjdzie i planuję go tak jakoś do piętnastu minut, tak żeby was nie zanudzić nagrywając po dwadzieścia trzy pół godziny nawet te, e, ten filmik, bo to jest zdecydowanie zbyt długo. Więc nie przedłużając, przejdźmy się tutaj. Już wam to prezentowałem w którymś z odcinków, tą ładną świątynię osuszoną i przypomnijmy sobie ją, bo dzisiaj mam zamiar przedstawić budowlę Jasia Bjorna, który oczywiście tutaj z nami gra na serwerku, to też bardzo fajne rzeczy tworzy. To jest jedna z tych fajnych, fajniejszych rzeczy, czyli osuszona świątynia, jakby na powierzchni tak naprawdę. No tylko tutaj zamienił tą ziemię z dirtem, no znaczy dno oceanu z dirtem. Tutaj ma yy, tą farmę żelaza, tylko coś mu się stało z zombiakiem, który tutaj był w tym, nie wiem. Nie ma go teraz na serwerku, go o to się spytał, ale to nic takiego. Ech, wiedziałem, że tak będzie. Zbrakło mi fajerwerek, więc tepnijmy się do domu. Weźmy kilka fajerwerek i potem lecimy mm, do zamku, do zamka. Zamka? Do zamku Jasia, tak to chyba się odmienia. Wczytuj się teren. Wczytuj się, wczytuj. Wczytał się? Nie wczytał się. Niestety po tej teleportacji trzeba chwilę odczekać, zanim to się wczytam. Czasami to mnie irytuje strasznie. Dawaj koleś, ja mam odcinek. No dokładnie. I działczy. Lecimy teraz do Jasia. Tutaj oczywiście też to jest jego, cała budowla, tylko tutaj on już wyprowadził się stąd, w sumie jako pierwszy. Zaczął budować tą większą bazę. Bo ja z Puchaczem już trochę później zaczęliśmy. To co dobudował, to w sensie rozbudował swoją farmę. Jak pamiętacie, miał tylko tą pierwszą część, gdzie pszenica była. No teraz dodał sobie marchewki, buraki, ziemniaki, bo już pszenicy ma ser centralnie po sam sufit. Rozbudował to samo, czyli to identycznie to samo, czyli kopiuj wklej, kopiuj wklej. I tutaj zrobił do tego sortownik, gdzie mu to wszystko sortuje ładnie. U, już widzę, trochę mu się tego nazbierało.
Wszystko ładnie jest posortowane. Fajnie, fajnie. Może też bym nagrał poradnik, jak w ogóle o taką farmę zrobić, bo to jest bardziej z tych takich podstawowych i najbardziej starszych. Prawie pełną automa- automatyczną, bo automatycznie to się zbiera, tylko trzeba ręcznie to stawiać. A tak w połowie automatyczna, to jak myślę, że na taką wydajność to bardzo dobrze się to opłaca. Teraz lecimy tam, gdzie jest ten beacon, bo tam Jasiu, no konkretnie nie wiem co buduje, ale on tam coś buduje. Ym, z tego co tam zdradził, to będą jakieś farmy. Farmy nie wiem konkretnie co ma na myśli. Tutaj co jest? A to samo. Farmy, plus do tego chcę tutaj dużą przestrzeń zrobić. Coś jakby okrąg. Widać po żłobieniach tutaj, na krawędziach. Że to taki okrąg zaplata. Tutaj sobie zrobił dokąd to ma być. Czyli jeszcze będzie musiał to z dwa poziomy zjechać. Dwa poziomy mam na myśli, że on to kopie co trzy albo co cztery naraz. Jakoś tak. Tutaj z tym szybkim kopaniem, co wcale tak źle nie jest. Czasami tutaj przychodzę, pomagam mu, jak potrzebuję kobla yy, czy coś. Ewentualnie, żeby trochę mu pokraść tych surowców. Więc skoro tu jesteśmy, trochę pokopmy. Trochę pogadajmy, bo chciałbym poruszyć pewien temat, konkretnie nowych serii na kanale, których już, oj, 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 już od dość dawna zapowiadałem, zapowiadałem, a co jedynie to z Minecrafta się nowe serie zapowiada- yy, pojawiały się i pewnie jeszcze się pojawią. Konkretnie chodzi o to, że teraz gdzie po prostu jakby jestem, mm, nie, może inaczej to wam powiem. No teraz przeważnie nagrywam Minecrafta, bo od tego tak jakby powróciłem na ten kanał i on tak naprawdę przyciąga widzów, w sensie ja przyciągam widzów tutaj na swój kanał nagrywając tego Minecrafta. I ten naprawdę Minecraft się przyciąga i to, że będą mnie dalej oglądać, czy chociażby polecać mój kanał, to będzie to, że będę dalej nagrywał Minecrafta, bo oni tego oczekują ode mnie, ci moi widzowie. Nawet jeśli wy to oglądacie dlatego, że lubicie Minecrafta, to wiadomo, że tego Minecrafta oczekujecie ode mnie. Więc jakbym nagle zaczął nagrywać zupełnie co innego, to byście byli niezadowoleni. To bym musiał tak naprawdę szukać nowych widzów, którzy na przykład interesują się jakąś tam daną grą, którą postanowiłem akurat nagrywać. Więc myślę, że pójdę na kompromis. W sumie od początku tak chciałem iść, ale z czasem pomyślałem, że to nawet dobre by było. Z tego względu, że będę dalej nagrywał Minecrafta, bo z tego nie zamierzam zrezygnować nawet dla samego siebie, bo to jest moja ulubiona gra. Dlatego Minecraft zawsze będzie u mnie na kanale, ale chciałbym też w jakieś inne gierki pograć, żeby nie tylko cały czas tego Minecrafta, żeby dać mu trochę, w cudzysłowie mówiąc, odpocząć i popróbować w jakieś inne gry grać, czy chociażby jakieś moje ulubione gry, które warto je przedstawić i które chcę przedstawić.
Więc mimo wszystko myślę, że w końcu pojawią się te nowe serie. Nie chcę na razie mówić, kiedy to będzie z tymi nowymi seriami. Myślę, że na pewno nie w tym miesiącu, z tego względu, że już tak naprawdę mamy połowę października. Mam kilka zaplanowanych materiałów, które chcę na pewno wrzucić w październiku z Minecrafta. Między tam innymi teorie o jeden kropka siedemnaście, zanim jeszcze snapshoty wyjdą i moje propozycje, co powinno być w jeden kropka siedemnaście. Chciałbym jeszcze nagrać w międzyczasie jakieś tam inne luźne filmiki będą z Minecrafta, czy chociażby właśnie ten z serwerka. Inne z serwerka. Dlatego w tym tygodniu niestety nie da rady. W następnym tygodniu chcę już zapowiedzieć oficjalnie, że planuję pewien maraton. Maraton na Halloween i przez cały tydzień zamierzam wrzucać straszne yy, filmiki związane z Minecraftem i nie tylko z Minecraftem. Znaczy nie związane z innymi grami, tylko związanymi z prawdziwymi, z prawdziwymi historiami, które ja tam miałem do czynienia lub po prostu ktoś mi opowiedział o nich, czy po prostu działy coś tam w rodzinie te straszne rzeczy. To właśnie chcę mi opowiedzieć. No i jak już mówiłem, o Minecrafcie też nie zabraknie strasznych filmików. Mm, ten maraton będzie polegał na tym, że będę codziennie wieczorem rzucał po jednym filmiku. Tam jeszcze ogólnie infografikę dostaniecie, jak to będzie wyglądać, jakie to będą filmiki, tytuły, godziny i, i w ogóle. Więc na pewno wam się spodoba taka tematyka na Halloween, więc wyczekujcie, bo warto. Dlatego właśnie w tym miesiącu nie zamierzam otwierać nowych serii. Mam nadzieję, że od następnego miesiąca, czyli od listopada, będę nagrywać inne serie, plus do tego Minecrafta, czyli będę to łączył. Raz będzie to, raz to. Może nie będzie tak, że naprzemiennie. Bardziej to może będzie wyglądać, że wrzucę z Minecrafta odcinek dwa albo trzy i potem wrzucę z jeden z czegoś innego. Może tak to wyglądać. Na pewno nie będzie to wyglądało, że naprzemiennie raz Minecraft, raz to, raz Minecraft, raz to, bo to już będzie zbyt takie poplątane moim zdaniem. Jak zacznę jakąś serię, to na przykład nową z jakiejś tam innej gry, to będę po prostu częściej to wrzucał i po międzyczasie tam z Minecrafta. Więc na pewno w tygodniu możecie się spodziewać wtedy, że filmiki z Minecrafta będą się pojawiały tak od... No może, nie wiem czy z jeden, no od jeden do trzech, może czterech filmików w tygodniu z, z, z samego Minecrafta, a pozostałe dni yy, jakaś inna gra. To jest dwa, trzy odcinki z innej gry. I też nie będzie tak, że to będzie codziennie jakieś filmiki będą na kanale, bo oczywiście staram się o to, żeby codziennie były jakieś filmiki, ale czasami tam mogę raz albo dwa razy nie nagrać, bo tam różnie bywa, lub nie mam czasu, lub po prostu nie mam jakby możliwości nagrać, bo nie zawsze jestem sam w domu, żeby takie rzeczy nagrywać. Więc dlatego takie filmiki się nie pojawiają, po prostu nie mam weny, lub po prostu mam jakiś gorszy dzień, gdzie nic, nic mi się nie chce nadstać z łóżka. Więc takie tam pojedyncze dni mogą się pojawić bez filmików, ale tak przeważnie to oczywiście będą, bo mam motywację i chcę dla was dalej nagrywać.
Więc na pewno mm, warto zostać u mnie na dłużej, zasubskrybować ten kanał, być na bieżąco z filmikami. Dobra, tutaj sobie trochę pokopaliśmy, trochę pogadaliśmy. Spróbujmy stąd polecieć. No niestety. Te irytujące latanie z elytrą i te lądowanie nie za ciekawe. Teraz sobie polecimy do mojej bazy, którą ja buduję, albo nie. Może najpierw wam pokażę Jakuba bazę. Albo nie, jednak znowu <laughs> zmiana planów, jednak zaczniemy jednak od mojej bazy, bo tu mam wejście. I przy drugim wyjściu, jak wyjdziemy, to pokażę wam bazę yy, Jakuba, jak coś tam się dzieje. Konkretnie pokazywałem wam w poprzednim odcinku, jak już tunel był wykopany, w ogóle za magazyn planuję. Tutaj już trochę się pozmieniało, już trochę postawiłem schody yy, i już więcej się tutaj dzieje, o wiele więcej. Jak widzicie, tak się właśnie prezentuje mój magazyn, który naprawdę jest tylko w jednej części skończony. Yy, I tam już zacząłem wkładać, ale one są, zaczę-, zacząłem je wkładać z drugiej strony, więc tutaj są jeszcze puste obramki, obramówki, obramówki, jak to się nazywało, kurde, zapomniałem. O ramki na przedmioty. O, Bjorn wbił. Przywitajmy się z nim. Witam ponownie. Tak to ten Jasiu, to u niego właśnie tam byliśmy, kopaliśmy. Tutaj zacząłem wkładać te itemki. Co jakiś czas tam wkładam po kolei, jak tam idzie z tym. Ja przynoszę jakieś itemki, to po prostu wkładam, no. I tak mniej więcej. Tutaj mam taki jakby środek tego. Yy, moja nupa zaraz dodam do whitelisty. Co? A, o to chodzi. Okej. Po prostu stworzył sobie drugie konto, żeby... Ogólnie, o, dobra, bo się plączę. Ja się stworzył sobie drugie konto w Minecrafcie i chcę je tutaj właśnie dodać na ten serwer, bo chcę zrobić sobie timelapsa, jak yy, kopię tam właśnie tą dziurę, gdzie byliśmy i druga osoba chce, żeby to nagrywała, czyli on tak naprawdę sam siebie będzie nagrywał drugą osobą. Przepraszam was na chwilę. Jak już wspominałem, no nie, nie zawsze mam tych warun-, warunków do nagrywania. Ech, dobra, przejdźmy dalej. Tutaj mam ogólnie to zapakowane, są tu jakieś rzeczy mm, powkładane. Niektóre są jeszcze puste, bo nie porobiłem lub co innego tam planuję powkładać, a ja się nie mam tych itemków. A chciałbym, żeby dosłownie tutaj wszystko było. To co można zdobyć. W większych lub mniejszych ilościach, wiadomo. Tutaj ładnie zrobiłem mm, tak jakby sam środek tego. Czyli tutaj mam ten magazyn i tutaj jest druga część tego magazynu, którą, która jeszcze właśnie jest podczas budowy. Myślę, że drugi odcinek, który będę nagrywał z serwerka, to będzie się właśnie zajmował tym, czyli w takich stu procentach budowania z samej tej bazy. Bo to jest, no, ba, w sensie nie chcę zrobić w jednym odcinku nagle jedna baza czy coś.
Jasiu, Stasiu. O, to Jasiu ogólnie drugim kątem. Witam serdecznie nowego przybysza. Rozgość się wygodnie. No elo melo. Mm, tak właśnie jest. Tutaj fajny taki design, myślę, że wymyśliłem. Tutaj też trochę napracowałem, że ten sam design wymyśleć i myślę, że jest fajnie. I te światło fajnie tak się prezentuje stąd. I tutaj to na samej górze. Wiadomo, nie chciałem tego robić z jednego bloku, takie jednolite, żeby nie było, plus do tego, żeby było takie rozmaicone. Przejdźmy do pierwszego pomieszczenia, czyli tutaj. To już jest zrobione. K D, czyli kudłaty. Mm, tutaj nie wiem, czy zrobię taką przepalarkę. A to, to nie będzie automatyczna przepalarka, bo jakoś nie pasuje mi ona do całej wizji tutaj. Tylko bardziej poustawiam jakieś bloki mm, do przepalania, coś takiego. Tutaj jeszcze nie jestem pewien, co będzie. Mm, jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie. Tutaj, a no tu są takie przejścia, wiadomo. Z jednej, z drugiej strony to samo, tutaj też to samo. Jak mogliście zauważyć, taki fajny sufit zrobiłem, co myślę, że bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Bo ogólnie to, co wy tutaj widzicie, tą całą przestrzeń, to tak naprawdę dopiero jedna trzecia całości bazy. I reszta po prostu będzie na górze. Myślę, że samą tą dziurę fajnie zrobiłem. O nie, i przybyło nam tutaj być w dzień, niestety najgorzej, bo tyle tu się spawni tych potworów, że po prostu będzie teraz ciężko tutaj w ogóle yy, nagrywać. Mm, tutaj tak fajnie to ozdobiłem. Tutaj będzie ogólnie stał domek, gdzie teraz biegam i na samym środku właśnie będzie ta dziura, gdzie będzie wejście do magazynu. Tutaj ten teren strasznie duży będzie, jak widzicie, tu gdzie kobel postawiłem tą ziemię, gdzie wyrównałem teren, to tutaj po prostu będzie mój do... Może nie aż taki duży domek, tylko teren mojego domku, o coś takiego. Z jednej strony jest to, zrobię jakąś farmę jedzonka, z drugiej tam farmę na pewno pszczół, bo bardzo ją potrzebuję. E, tutaj idzie to samo, taka szerokość. Tutaj ogólnie to wszystko prawie było pod wodą, w sensie jeziorka tutaj płynęły. Tutaj gdzie ten kobel, najwięcej było tutaj. Jak widzicie, cały czas idę tutaj z tym. I myślę, że przedłużę to mm, aż gdzieś tutaj. I tu ten kobel będę musiał aż tutaj poprowadzić tą pod wodą. No niestety, jak wybierałem ten teren, to nie myślałem, że aż taką dużą bazę będę budował. I jakbym wiedział, to bym po prostu wybrał gdzieś, gdzie nie ma wody w pobliżu. No niestety, nie będę drugi raz tej mojej, jej, tego mojego magazynu przecież gdzieś budował. Bo to byłaby już totalnie strata czasu. Już wolę tutaj to mm, za jakoś zagospodarować i porobić. Mam nadzieję, że ta woda nie będzie słyszalna i to będzie jakoś fajnie mm, wyglądało. Niestety chciałem tutaj się chwilę z wami pobudować, ale niestety te potwory mi nie dają żyć.
Więc nie przedłużając, bo ten odcinek chciałem był krótki, pogadankowy. Więc tak naprawdę będę się już z wami żegnać. A, no właśnie, przypomniało mi się, że miałem wam pokazać y, Kuby domek, y, który jest do, chyba skończony. No jakby w środku jest skończony. Y, nie wiem, czy wam pokazywałem tutaj to, ale tutaj próbowałem już zrobić mm, jakby wejście do tego, ale niestety nie bardzo mi się ta podłoga pasuje. Czy podoba? Nie wiem, czy to zostawię, czy zepsuję. To jeszcze się fajnie wygląda, to korowane drzewko, ale jak to wyjdzie, nie wiem. I na szybko polećmy do Puchacza, bo w poprzednim odcinku pokazywałem wam, jak to jest, jak tutaj w ogóle zrobiłem. Plus tam jeszcze na miniaturkę jego ten domek stawiłem. Ale nie widzieliście skończonego efektu, czyli taki zrobiony mocno w netherowym stylu, bo ogólnie ten serwer stworzyliśmy, żeby zamieszkać w netherze. Ale jak jakoś wyszło, że tak, no, no, nie, no może nie spróbowaliśmy tak naprawdę, ale z czasem stwierdziliśmy, że najlepiej będzie, jak tu zostaniemy w normalnym świecie i tutaj będziemy się budować. Ewentualnie tam jakieś mniejsze bazy byśmy mogli iść do Netheru i tam sobie pobudować je. Tak to się prezentuje wnętrz, wnętrze pierwsze, tutaj kolejne. I wejdziemy od razu mm, na górę. To jest ta pierwsza część domku z tym zielonym jakby dachem. A, i tutaj ma chłop enchanting. Jakieś tam rzeczy, lazuryt, książeczki. Teraz przejdziemy do kolejnej części. Mm, tutaj, zaraz pójdziemy. A, tutaj ogólnie tu jest ten mościk łączący te dwa budynki. Ym, tutaj ma fajny balkonik zrobiony z pulpitów. I to samo z drugiej strony. Bardzo fajnie to się prezentuje. Ym, tutaj będą jakieś skrzyneczki do zdoby czy coś. Na górę zaraz pójdziemy, albo od razu pójdziemy, bo on tam ma całą jakby y, sypialnię i ten cały strych, co bardzo fajnie to wygląda. Mm, Te takie po ukosie odwrócone jakby piramidy, bardzo fajnie to się to prezentuje, wygląda. Tutaj widzę, że kompletuje każdą zbroję. Tylko że spodenków nie ma. Czapkę chyba ja mu dałem, y, hełm. Ym, tutaj coś mamy. A, tam zaraz wyjdziemy. Tutaj łóżeczko. Fajnie to se to ozdobił. Jeszcze szybko chodźmy na dół. Zobaczmy yy, tutaj, co tu jeszcze było. A, no tu jest druga część domku tego podstawowego. Tutaj też są, tutaj też jest wejście do, do tego. Jeszcze wejście na dół, yy, na, na dół, yy, na górę. I tutaj ma wejście do magazynu, który wygląda tak, też w takim netherowym stylu. Ma skrzyneczki, ma tam rzeczy gdzie powkładać. Z jedną i z drugiej strony tak samo wygląda. Tutaj był drzwi, tutaj chyba miał przepalarkę. Tak, konkretnie automatyczną przepalarkę. Też bardzo fajne rozwiązanie. No to samo, co po drugiej stronie, takie odbicie lustrzane. Jeszcze polecimy na dwórek i tutaj sobie zobaczymy. O, już mamy dzień, bardzo ładnie.
Yy, tutaj pewnie będzie to jeszcze rozbudowywał, bo tu nawet jest taki większy teren, jak widać. I właśnie ostatnio dobudował tutaj farmę dla zwierząt i ma sobie tutaj właśnie krówki hoduje. Fajnie to wygląda oczywiście. Ja też swój taki magazyn chciałem bardziej takim netherowym stylu budować, bo to oczywiście nowe rzeczy, ch-, chcą się wykorzystać. I tylko ja bardziej robię to z połączeniem z tymi rzeczami, co już były, jak tam mogliście zobaczyć. Mimo że tam przeważają rzeczy, y, rzeczy netherowe, ale tam gdzieniegdzie oczywiście są rzeczy, które były wcześniej w grze. No, tak to fajnie się w dzień prezentuje. Dobra, bo już przedłużam. Yy, już będę też z wami żegnał. Kolejny odcinek oczywiście, <laughs> a mamy cztery, będę wa-, zaraz nagrywał po tym konkretnie, czyli będę tutaj budował i przedstawiał, em, budowę mojego magazynu, jak to mniej więcej buduję. Trochę tego pobudujemy, trochę tego, trochę tego, żebyście widzieli, jak to mniej więcej wygląda, a nie, że wszystko buduję poza odcinkiem. Więc cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serwerka.